Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku magazynu Studio Klasa. Dzisiaj będzie garść statystyk z klasowych boisk, które przygotował dla nas Artur Ignatowicz, ale to w dalszej części programu. Na razie za chwilę wyniki multimedia. Mamy trochę multimediów, goli pięknych także w ten weekend padło sporo, więc jest na to czekać. A my przechodzimy już do tego, co działo się na klasowych boiskach w miniony weekend. No i zaczynamy oczywiście od pierwszej grupy klasy okręgowej. No i tutaj bez większych zmian, ponieważ wszystkie czołowe drużyny swoje spotkania wygrały. Na pierwszym miejscu w tabeli jest Wiktoria Bartoszyce, która wygrała 2-0 z Czarnymi Olecko, a wicelider, czyli Mazur Ełk, pokonał 5-1 Łyna Sępopol. Ciekawie było także w Korszach, gdzie tamtejszy MKS zremisował 4-4 z drużyną Orlęta Rema Reszel. W drugiej grupie tempa nie zwalnia Konstrak Lubawa. Drużyna z Lubawy jest liderem, wygrała wszystkie mecze, a w tej kolejce pokonała Spadkowicza z Forbet czwartej ligi na wyjeździe Błękitnych Orneta, uwaga, aż 8-1, więc ta forma drużyny z Lubawy jest kapitalna. Błękitni powiększyli przewagę nad rywalami, ponieważ punkty straciła Iskra Narzym, która zremisowała 3-3 z Unią Susz. Ważną wygraną odniosła natomiast Polonia Pasłęk, która wygrała 3-2 z Płomieniem Turznica. Strzelcy. I tak w pierwszej grupie klasy okręgowej na czele jest Patryk Harasim, 10 goli strzelonych, zawodnik MKS-u Korsze. A w drugiej grupie prowadzi Radosław Lenart z Polonii Pasłęk i on aż 11-krotnie pokonał bramkarza rywali. Multimedia. Zaczynamy od meczu Błękitni Orneta Konstrak Lubawa, o którym już mówiliśmy, i od kapitalnej bramki Łukasza Mroza z tego meczu. Naprawdę uderzenie kapitalne. Konstrak wygrał ten mecz 8-1, więc wygrana także bardzo duża, a sam strzał był takim okraszeniem tego wysokiego zwycięstwa drużyny z Lubawy. Mazur Ełk Łyna Sępopol, kolejna bardzo ładna bramka, tym razem autorstwa Mateusza Dzięgielewskiego. Jak już mówiliśmy, Mazur wygrał to spotkanie 5-1 i utrzymuje się w ścisłej czołówce ligowej tabeli. Naki Olsztyn Zatoka Braniewo i tutaj dla drużyny z Olsztyna trafił Damian Zawadzki, a dla Zatoki Łukasz Wolak. Mecz zakończył się wynikiem 1-1. Zaczęło się od prowadzenia drużyny z Olsztyna, ale Zatoka wyrównała po uderzeniu piłki głową przez Łukasza Wolaka i zespoły podzieliły się punktami.
Radość w szatni Wiktorii Bartoszyce, no radość w pełni zasłużona, bo Wiktoria dla niektórych może dosyć niespodziewanie jest na razie liderem ligowej tabeli i zmierza po Forward czwartą ligę na ten moment, więc no radość jak najbardziej zasłużona. Przechodzimy już do A-klasy i tutaj w pierwszej grupie A-klasy, pomimo pauzy w tej kolejce, dalej liderem jest Kresowia Górowo Iławeckie. Warto zwrócić uwagę na wysoką wygraną drużyny Jurand Barciany, bo Jurand wygrał 10-1 z Redutą Bisztynek, zespołem, który także jest raczej gdzieś tam w środku tej ligowej tabeli, więc no, wygrana naprawdę bardzo okazała. Ale tutaj sytuacja w lidze jest bardzo wyrównana, bo pomiędzy czwartym zespołem a pierwszym jest, uwaga, jeden punkt różnicy, więc tak naprawdę pewnie zespoły będą się rotować na tych czołowych miejscach. W drugiej grupie A-klasy na czele jest Dąb Kadyny, ale uwaga, Dąb doznał pierwszej porażki w tym sezonie, przegrał w tej kolejce z Tęczą Miłomłyn. W świetnej formie jest natomiast Jastrząb Ględy, który wygrał już 4 mecze z rzędu i jest wiceliderem. No a na zupełnie innym biegunie jest Warmia Kłukta, który niestety ma do tej pory 0 punktów i aż 38 bramek straconych. Trzecia grupa, dalej bez straty punktów Gwardia Jurand Bank Szczytno. Teraz w tej kolejce mieliśmy derby Szczytna, GKS na własnym obiekcie przegrał z Gwardią 3-6, więc ta Gwardia w tym sezonie ma już 43 strzelone bramki, wynik no fenomenalny. Wysokie wygrane zanotowały także GKS Gietrzwałd Unieszewo i Tempo Ramsowo-Wipsowo. Obie te drużyny wygrały te dwa kluby wygrały w tej kolejce po 5-0. Czwarta grupa. Bez straty punktów dalej MKS Działdowo, chociaż w tej kolejce troszeczkę się drużyna z Działdowa pomęczyła z gminą Kozłowo, ale zanotowała cenne 3 punkty. Bez straty punktów pozostaje także Orzeł Janowiec Kościelny, który wygrał 4-1 z Grunwaldem Gierzwałd. Natomiast bez punktów pozostaje UKS Małe Jeziora Kiława, który w tej kolejce nieznacznie uległ Jordanowi Kazanice. Najlepsi strzelcy w A-klasie w pierwszej grupie prowadzi Michał Wołowik z Juranda Barciany, który strzelił 12 goli i większość tego dorobku trafił w tej kolejce, ponieważ no, to on głównie przyczynił się do tak wysokiego zwycięstwa Juranda, o którym rozmawialiśmy przed chwilą. W drugiej grupie na czele Daniel Baran 10 goli strzelonych, w trzeciej grupie Mateusz Stępień 11 goli z drużyny GLKS Jonkowo i w czwartej grupie prowadzi Damian Kalisz z MKS-u Działdowo 11 goli strzelonych. Multimedia za klasy. Zaczynamy od GKS Szczytno z Gwardią Jurand Bank Szczytno, czyli od derbów Szczytna i naszym zdaniem najładniejsza bramka, jaka padła w tym spotkaniu, autorstwa Macieja Balcerzaka. Kapitalne uderzenie piłki z dystansu.
Mecz GKS Stawiguda KS Łęgajny. Gole dla drużyny ze Stawigudy strzelili Kamil Dekert, Wojciech Ratajczak, a trzeci gol był golem samobójczym. GKS wygrał spotkanie 3-1 i utrzymuje się w ścisłej czołówce tej ligowej tabeli i na pewno będzie gdzieś tam walczył o ten awans do klasy okręgowej. Mecz Grunwald Gierzwałd Orzeł Janowiec Kościelny i dwa rzuty karne z tego meczu dla Orła, które strzelili Kuba Rzepczyński i Paweł Szypulski. Orzeł wygrał spotkanie 4-1 i dalej pozostaje bez straty punktów w tym sezonie, o czym już wcześniej informowaliśmy. Tęcza Miłomłyn Dąb Kadyny. I tutaj gola dla drużyny z Kadyn strzelił Damian Wielgat, a dla Tęczy trafiali Wiktor Matracki i Marcin Jakubowski. Była to pierwsza porażka drużyny z Kadyn w tym sezonie, więc na pewno w Miłomłynie wszyscy z tego rezultatu, jak i z gry Tęczy, no mogą być zadowoleni oczywiście. Fala Warpuny, Kłobuck Mikołajki. Fala przegrała 3-4, a my pokazujemy wszystkie gole z tego meczu, jakie drużyna z Warpun strzeliła. Autorami byli dwukrotnie Marcin Paszkowski i raz Paweł Nowicki. Warto zwrócić przede wszystkim uwagę na tego gola, gdzie asystę zaliczył zawodnik wrzucający piłkę z autu, bo ten wrzut był taki ala Tomasz Hajto z dawnych lat. No i świetne też wykończenie, no ale niestety te wszystkie gole nie dały drużynie z Warpun choćby jednego punktu. Gmina Kozłowo, MKS Działdowo. Gole dla MKS-u strzelili Łukasz Szymański, Miłosz Pokropski, a dla drużyny z Kozłowa trafił Mateusz Piotrowski. We wcześniejszym programie rozmawialiśmy z trenerem drużyny Działdowa i on mówił, że najważniejsze będzie utrzymanie tej koncentracji w następnych meczach. Tutaj ta koncentracja została utrzymana, chociaż no, sam wynik był bliski remisu, no ale to drużyna z Działdowa zanotowała kolejne 3 punkty w tym sezonie i pozostaje liderem w swojej grupie A-klasy. Tempo Ramsowo Burza Słupy i niewykorzystany rzut karny gracza Burzy Słupy Daniela Chylińskiego z tego meczu. Trafienie piłką w poprzeczkę, to nagranie otrzymaliśmy od Artura Ignatowicza, który był na tym meczu, więc serdecznie dziękujemy. Przechodzimy już do B-klasy. No i tutaj w pierwszej grupie B-klasy w kapitalnej dyspozycji jest Perkun Orżyny. Drużyna ta wygrała wszystkie mecze w tej kolejce aż 6-0 z Warmianką Bęsia. Na drugim miejscu są natomiast Gdański Olsztyn, które zremisowały w tej serii gier w ciekawym meczu z drużyną Pomarańcze Korsze 1-1. Jednak sytuacja w tej grupie jest także bardzo wyrównana, więc to na pewno będzie się jeszcze gdzieś tam mieszać. Zespoły będą zamieniać się pozycjami, bo za nami dopiero niektóre zespoły mają 5 rozegranych meczów, a niektóre 6, więc to tak naprawdę gdzieś dopiero początek tego sezonu.
Druga grupa. No i tutaj na czele Sparta Kwietniewo, która w tej kolejce bardzo wysoko, bo aż 8-3 wygrała z rezerwami Barkasu Tolkmicko. Ciekawie dzieje się także na dole stawki, ponieważ drugi punkt w tym sezonie zdobyła Góra Idzbark, a pierwsze zwycięstwo zanotował Pogrom Aniołowo. Trzecia grupa B-klasy, tu na czele mamy Zamek Szymbark, który jeszcze nie stracił punktów w tym sezonie. Zamek wygrał w tej kolejce aż 8-1 z Iskrą Smykówko. W takim samym stosunku, tyle że na wyjeździe PFT Drewnek Sampława pokonał Welbratian. No i drużyna z Bratianu jest na razie na ostatnim miejscu w ligowej tabeli i nie zdobyła jeszcze żadnego punktu. Czas na najlepszych strzelców B-klasy. W pierwszej grupie na czele z 10 golami strzelonymi Arkadiusz Żebrowski z drużyny Perkun Orżyny. W drugiej grupie prowadzi Mateusz Jakimowicz z 9 bramkami. On reprezentuje Spartę Kwietniewo. A w trzeciej grupie 11 goli strzelony Jakub Lędzionowski z Drewneksu Sampława. I multimedia z B-klasy. Mecz Sparta Kwietniewo, Barkas 2 Tolkmicko i kapitalny gol dla Sparty, którego strzelił Michał Czarnecki. Uderzenie piłki z, nie wiem, z okolic 30 metra. Bramkarz próbował reagować, ale no był bez szans, naprawdę piękna bramka. Mecz Perkun Orżyny Warmianka Bęsia i gole dla Perkuna strzelali Arkadiusz Żebrowski, dwie Dominik Olszewski, dwie Michał Filipiak i jedną Kevin Kulesza. Perkun wygrał 6-0, a mamy 5 goli z tego meczu. Jak już mówiliśmy, drużyna z Orżyn jest w świetnej formie, wygrywa mecz za meczem. No i na razie, chociaż to dopiero początek sezonu, jak mówiliśmy, ale można powiedzieć, że powoli, powoli zmierza ku A-klasie, jeżeli będzie dalej taką formę prezentować na B-klasowych boiskach, bo na razie no, nie ma sobie równych. Te bramki też są fajne, bo to gdzieś tam jest uderzenie z dystansu, wykończenie z bliska, dobre zespołowe akcje, więc widzimy, że na razie drużyna z Orżyn się bawi w tym sezonie. I jeszcze z tego meczu mamy świetną interwencję bramkarza Warmianki Bęsia, Andrzeja Szewczaka. Ten wynik mógł być jeszcze wyższy niż tylko 6-0, jak widzimy. Ten film także otrzymaliśmy od Artura, który na tym spotkaniu był, więc za to nagranie także mu dziękujemy. UKS Mini Soccer Akademię Mrągowo z drużyną Szansa Reszel i dwie bramki z tego meczu, jakie strzelił Łukasz Ropiak. Asystowali mu przy tych golach Dawid Wilczyński i Paweł Rybacki. Widzimy, że te bramki są pokazane z dwóch różnych perspektyw. Drużyna z Mrągowa to spotkanie wygrała, a jak wiemy, no, grają w niej głównie młodzi zawodnicy, jeszcze młodzieżowcy, więc tym bardziej na pewno każde zwycięstwo smakuje dla nich wyjątkowo.
To tyle, jeżeli chodzi o multimedia i wyniki z klasowych boisk. Teraz czas na statystyki, bo naszym gościem jest naczelny statystyk naszego programu, Artur Ignatowicz. Cześć Artur, powiedz mi na początku, w koszulce jakiego klubu się znajdujesz, bo zazwyczaj to ja występuję w koszulkach klubowych, a dzisiaj to ty masz pewną koszulkę.
A cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tą koszulkę to jest koszulka drużyny Perkun Orżyny. Otrzymałem ją w minioną niedzielę 25 września 2022 roku, bo w minioną niedzielę na boisku w Zwierzutach miejscowy Perkun Orżyny grał z Warmianką Bęsia. Ten mecz Perkun wygrał 6-0 i ja właśnie byłem na tym spotkaniu i tą koszulkę otrzymałem od całej drużyny Perkuna Orżyny. Naprawdę przepiękna koszulka, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję dla całej drużyny Perkuna Orżyny za tę koszulkę. Jest naprawdę bardzo fajna, naprawdę przepiękna koszulka.
Okej, no Perkun fantastycznie radzi sobie w tym sezonie, więc teraz może przejdziemy do jakichś statystyk, które nam przygotowałeś po tych kilku kolejkach tego nowego sezonu na klasowych boiskach.
To tak, przechodzimy do statystyk. Przypomnijmy, że w lidze okręgowej zostało rozegranych 8 kolejek. W pierwszej grupie A-klasy zostały rozegrane do tej pory 6 kolejek, a w grupie drugiej, trzeciej i czwartej A-klasy zostało rozegrane 7 kolejek i we wszystkich trzech grupach B-klasy zostały rozegrane 6 kolejek, bo to dlatego, że A-klasa i B-klasa trochę później zaczęła niż okręgówka, więc tak, teraz statystyka pierwsza, najwięcej strzelonych bramek w okręgówce. Najwięcej bramek strzelonych w okręgówce póki co ma Konstak Lubawa, 34 strzelone bramki, na drugim miejscu UKS Naki Olsztyn 31 strzelonych bramek i na trzecim miejscu Polonia Pasłęk 28 strzelonych bramek, a najmniej strzelonych bramek w okręgówce póki co mają Mazur Pisz 7 strzelonych bramek, Łyna Sępopol 8 strzelonych bramek i LKS Różnowo 9 strzelonych bramek, a najmniej straconych bramek w okręgówce póki co mają Wiktoria Bartoszyce 3 stracone bramki, Mazur Ełk 5 straconych bramek, CWKS Węgoria Węgorzewo 7 straconych bramek, a najwięcej bramek w okręgówce póki co straciły Radomniak Radomno 36 straconych bramek i Błękitni Orneta i Delfin Rybno, obie te ekipy straciły po 31 bramek, a najwięcej bramek w jednym spotkaniu okręgówki póki co w tym sezonie padło 3 września 2022 roku, kiedy to Płomień Turznica wygrał na własnym boisku z Rwencą Nowe Miasto Lubawskie 9-3, czyli w tym spotkaniu padło 12 bramek, a jak chodzi o kartki w okręgówce, to najmniej kartek ma obecnie póki co mają obecnie Błękitni Pasym 7 żółtych kartek i żadnej czerwonej. Na drugim miejscu Konstak Lubawa 8 żółtych kartek i żadnej czerwonej. I Wiktoria Bartoszyce 9 żółtych kartek i żadnej czerwonej. A najwięcej kartek póki co w okręgówce mają tak, Kormoran Zwierzewo 22 żółte kartki i 3 czerwone. Jedna czerwona kartka była pokazana bezpośrednio, a dwie były konsekwencją dwóch żółtych kartek. Ossa Biskupiec 22 żółte kartki i 3 czerwone też.
Tylko w Oście Biskupie wszystkie te 3 czerwone kartki były konsekwencją dwóch żółtych kartek. I Zatoka Braniewo 23 żółte kartki i 2 czerwone. Te dwie czerwone kartki były konsekwencją dwóch żółtych kartek. I teraz idziemy do A-klasy. Najwięcej strzelonych bramek w A-klasie póki co ma SKS Szczytno, który strzelił 43 bramki. Na drugim miejscu MKS Działdowo, który strzelił 39 bramek. I na trzecim miejscu Orzeł Janowiec Kościelny, który strzelił 28 bramek. A najmniej bramek w A-klasie póki co strzeliły tak, Mały Jeziorak Iława i Warmia Łukta. Obie te ekipy strzeliły po 4 bramki. I na drugim miejscu KS Łęgajny, KS Wojciecho. Oba te zespoły strzeliły po 5 bramek. Najmniej straconych bramek w A-klasie póki co ma Orzeł Janowiec Kościelny, który stracił 4 bramki. Na drugim miejscu Kresowia Górowo Iławeckie, która straciła 5 bramek. I na trzecim miejscu trzy zespoły SKS Szczytno, Jastrząb Ględy, Ewingi Zalewo. Te trzy zespoły póki co straciły 7 bramek. A najwięcej bramek w A-klasie straciły póki co na pierwszym miejscu Warmia Kłukta 38 straconych bramek, KS Łęgajny 37 straconych bramek i Burza Słupy 32 stracone bramki. I najwięcej bramek w jednym spotkaniu A-klasy padło, to było 11. W 6 spotkaniach A-klasy w tym sezonie mieliśmy aż 11 bramek. Najmniej kartek w A-klasie. Wel Dąbrówno, 3 żółte kartki i żadnej czerwonej, bo Wel Dąbrówno, przypomnijmy, gra w grupie czwartej A-klasy i tam 7 kolejek zostało rozegrane. W ogóle po 4 pierwszych kolejkach Wel nie miał ani jednej kartki. No to naprawdę bardzo fajne osiągnięcie. Jurand Barciany na drugim miejscu, 4 żółte kartki i żadnej czerwonej. I na trzecim miejscu UKS Mały Jeziorak Iława, 5 żółtych kartek i żadnej czerwonej. A najwięcej kartek w A-klasie póki co mają KS 2010 Wrzesina, 22 żółte kartki i 2 czerwone. Jedna czerwona kartka została pokazana bezpośrednio, a druga czerwona za 2 żółte. A Wista Łążyn, 20 żółtych kartek, jedna czerwona i ta czerwona kartka była pokazana bezpośrednio. I na trzecim miejscu Syrena Młynary, też 20 żółtych kartek, ale żadnej czerwonej. I teraz idziemy do B-klasy. Najwięcej strzelonych bramek w B-klasie póki co ma Zamek Szymbark, który strzelił 32 bramki. Na drugim miejscu Sparta Kwietniewo, która strzeliła 31 bramek. A na trzecim miejscu Olimpia Kisielice, która strzeliła 28 bramek. A najmniej bramek w B-klasie póki co strzeliły tak, GKS 2 Szczytno i Welbratian, oba te zespoły strzeliły po 5 bramek i później Iskra Smykówko, Wicher Gwiździny, Czarni Małdyty, Start Kozłowo, te zespoły strzeliły po 7 bramek, a najmniej straconych bramek w B-klasie póki co ma Agricola Mierki, która straciła 2 bramki, na drugim miejscu Perkun Orżyny, który stracił 3 bramki i na trzecim miejscu Polonia Markusy i Zamek Szymbark, które straciły po 4 bramki. A najwięcej straconych bramek w B-klasie póki co mają Wel Bratian i Góra Idzbark. Te dwie ekipy straciły 32 bramki.
A i Grom Zwierzno, który stracił 25 bramek. A najwięcej bramek w jednym spotkaniu B-klasy póki co padło w niedzielę 4 września 2022 roku, kiedy to Pogrom Aniołowo przegrał na własnym boisku z Barkasem Watol Knicko 2-13, czyli w tym spotkaniu padło aż 15 bramek, a najmniej kartek w B-klasie póki co mają tak, trzy zespoły: Perkun, Orżyny, Grom Zwierzno i Pogrom Aniołowo. Oba te zespoły dostały po dwie żółte kartki, żadnej czerwonej, a najwięcej kartek w B-klasie póki co ma Orzyc Janowo, 13 żółtych kartek i żadnej czerwonej. Na drugim miejscu Agricola Mierki, 12 żółtych kartek i żadnej czerwonej. Na trzecim miejscu Żabianka Żabiruk, która dostała 10 żółtych kartek, jedną czerwoną kartkę i ta czerwona kartka była konsekwencją dwóch żółtych kartek.
Mhm. Okej, <clears throat> super, kapitalne statystyki. To powiedz mi, Artur, jeszcze jedno pytanie. Jakbyś mógł wskazać jeden mecz z tego sezonu, na którym byłeś z klasowych boisk, który gdzieś tam najbardziej został Ci w pamięci, to miałbyś takie jedno spotkanie?
No to właśnie kilka było ciężko na razie, bo jeszcze runda się nie skończyła, jeszcze może będą ciekawsze, ale na pewno bardzo ciekawy mecz, na który to było właśnie w minioną sobotę 24 września 2022 roku. To właśnie było akurat spotkanie czwartej ligi, gdzie DKS Dobre Miasto przegrał własnym boisku Motorem Lubawa 2-3, ale nie, bo to już, a jeszcze jak miałem też to najciekawszy był 11 września 2022 roku, to w niedzielę, co byłem w Barcianach, gdzie miejscowe Pomarańcze Korsze wygrały z Warmianką Bęsio 6-2, to póki co chyba najciekawsze w tym sezonie, gdzie trzy rzuty karne były w pierwszej połowie, działo się naprawdę, naprawdę dużo w tym spotkaniu. I jakbym miał tak wskazać największe zaskoczenia tego sezonu, póki co, znaczy to tak, jak chodzi o pozytywne zaskoczenia, to na pewno postawa Wiktorii Bartoszyce, która w grupie 1 Ligi Okręgowej póki co jest liderem z dorobkiem 21 punktów. I tak, i takie pozytywne. I na pewno Konstakt Lubawa, fenomenalna forma Beniaminka Konstaktu Lubawy, który wygrał wszystkie dotychczasowych 8 spotkań, ma aż 24 punkty, liderem, naprawdę super sobie Konstakt Lubawa radzi. I też bardzo dobrze trzeba podkreślić, też sobie radzi Iskra Narzym, też Beniaminek, który zajmuje drugie miejsce z dorobkiem 17 punktów. A jak chodzi na przykład o A-klasę, takie zaskoczenia, to już takie pozytywne zaskoczenia, to też Dąbka Dyny na pewno, Beniaminek, który ma po 7 kolejkach ma pierwsze miejsce, 18 punktów, dopiero w ostatniej kolejce Dąb doznał pierwszej porażki, przegrywając na wyjeździe 1-2 z Tęczą Miłomłyn, czyli ze spadkowiczem z Ligi Okręgowej. I na pewno też trzeba podkreślić, UKS Senior Świątki też sobie dobrze radzi jako Beniaminek w A-klasie, bo ma w tej chwili 7. miejsce z dorobkiem 11 punktów, 3 wygrane, 2 remisy i 2 przegrane, no to jak na Beniaminka, no to naprawdę sobie też dobrze radzi.
Mhm.
Też SKS Szczytno w tej grupie bardzo dobrze radzi, ma komplet 21 punktów. I jeszcze co takie pozytywne zaskoczenia można wskazać, no to Z B-klasy. No to właśnie Perkun Orżyny, który na przykład ma wszystkie wygrane spotkania, póki co 15 punktów. I jeszcze co tam? A, Żabianka Żabiruk też na pewno drugie miejsce. Żabianka ma 13 punktów. W poprzednim sezonie Żabianka skończyła sezon gdzieś tam w dole tabeli, a teraz Żabianka naprawdę wysoko jest, no i widać, że będzie się liczyć na pewno w walce o awans do A-klasy. A jak chodzi, i też Agricola, postawa Agricoli Mierki też, która ma czwarte miejsce, 13 punktów i tylko dwie stracone bramki. Naprawdę póki co zespół z najlepszą defensywą na Warmii Mazurach. A takie te negatywne zaskoczenia, na pewno co Żagiel Piecki, to że ma tylko jeden punkt i ostatnie miejsce, bo przypomnijmy, w poprzednim sezonie 21-22 Żagiel miał bardzo wysokie czwarte miejsce, a i Błękitni Orneta też negatywne zaskoczenie, spadkowicz z czwartej ligi, teraz zajmuje ostatnie miejsce z zaledwie jednym zdobytym punktem w okręgówce. Też KS Wojciechy na pewno też spadkowicz z okręgówki zajmuje ostatnie miejsce z tylko dwoma punktami. Warmiak Łukta też na pewno takie negatywne zaskoczenie, bo zajmuje ostatnie miejsce z zerowym dorobkiem punktowym. Wszystkie spotkania Warmiak przegrał w tym sezonie, a przypomnijmy, że w minionym sezonie Warmiak bodajże przedostatniej czy do ostatniej kolejki tam jeszcze miał szansę na baraże o awans do okręgówki. I jeszcze co tutaj w klasie KS Węgajny też na pewno negatywne zaskoczenie, bo ma 0 punktów po 7 kolejkach tego sezonu. Wszystkie mecze przegrane. Przypomnijmy, że w poprzednim sezonie KS Węgajny spokojnie dosyć się utrzymał w tej klasie, a teraz KS Węgajny jeszcze nie zdobył w tym sezonie póki co żadnego punktu. A jak chodzi o B-klasę, takie negatywne zaskoczenia, tutaj to w zasadzie tutaj ciężko wskazać właśnie B-klasy takie negatywne zaskoczenia. Może trochę to, że GKS 2 Szczytno ma tylko jeden punkt i ostatnie miejsce lub jeden B-klasy warmińsko-mazurskiej i tak to wygląda.
Okej, Artur, dziękuję Ci bardzo za te statystyki i dziękuję Ci za to, że...
O swojej drużynie MKS Jeziorany chciałem wspomnieć, no to po 8 kolejkach tego sezonu zajmujemy 9. miejsce z dorobkiem 10 punktów i mieliśmy świetny początek, bo po pierwszych 4 kolejkach mieliśmy aż 9 punktów i byliśmy blisko czołówki. No teraz coś się zacięło trochę, no też jest często tak, nie mieliśmy do dyspozycji często pełnego składu i też z ostatnie 4 mecze to mieliśmy 3 ligowe przegrane i 1 remis. Ta gra no nie wyglądała źle, no tylko często brakowało też trochę szczęścia i też brakowało wielu kluczowych zawodników i stąd jest tak, no taka ta nasza rola w tej okręgówce, gdzieś takim typowym średniakiem jesteśmy, ale 10 punktów jest teraz, gramy w najbliższą sobotę 1 października 2022 roku o godzinie 15:30 na wyjeździe w Orzyszu z Mazurem Pisz, bo z racji tego, że remont boiska w Piszu niedawno się zaczął, To Mazur Pisz gra swoje mecze na boisku w Orzyszu, no i musimy to spotkanie wygrać. Wierzę, że się przełamiemy po tych 4 meczach z rzędu ligowych bez zwycięstwa i wygramy, bo naprawdę, bo jestem po prostu tego pewien. Jestem pewien, że się utrzymamy w tej okręgówce, a jak się tylko pojawi się możliwość, będziemy walczyć jak najwyższe miejsce na koniec sezonu, bo zawsze jak się gra, trzeba walczyć o jak najwyższe miejsce na koniec sezonu i my będziemy walczyć o jak najwyższe miejsce na koniec sezonu. Pewnie widzieliście, kto śledzi mojego Facebooka, że mam w przyszłości ambitny plan, żeby zwiedzić wszystkie piłkarskie boiska na Warmii i Mazurach i mam nadzieję, że z czasem mi się to uda. Już niedługo kolejny weekend, gdzie na pewno będę na jakichś meczach, także naprawdę fajnie, naprawdę warto, tak jak mówię, na te nasze mecze niższych lig chodzić, naprawdę warto, bo naprawdę, naprawdę mecze są ciekawe. I jeszcze jak chciałem też wspomnieć o tym, jak byłem w miniony czwartek 22 września na meczu Polska-Holandia. Pierwszy raz na scenie narodowym, niesamowite przeżycie, naprawdę fajnie było się wybrać, no tylko wynik niedobry, przegraliśmy 0-2, ale przeżycie niesamowite, naprawdę warto się było wybrać na mecz naszej reprezentacji.
Okej, no to ja Ci życzę tego, żeby to Twoje marzenie związane z tym odwiedzeniem wszystkich stadionów na naszych klasowych boiskach się sprawdziło. Dziękuję Ci za te statystyki, za klasyfikację strzelców, które dla nas przygotowujesz. No i pewnie się jeszcze nie raz będziemy w naszych magazynach z Tobą łączyć. Także dziękuję Ci, Artur, bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkim zespołom, życzę powodzenia tym, co nie idzie, mam nadzieję tym zespołom, co nie idzie, że będzie lepiej, wkrótce zaczną wygrywać, także wszystkim zespołom życzę powodzenia w kolejnych meczach tego sezonu, także dziękuję pięknie, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.
To wszystko w dzisiejszym odcinku magazynu Studio Klasa. Było sporo goli, było sporo także spektakularnych wyników na klasowych boiskach. Poznaliście też dużo statystyk z tych pierwszych kolejek na naszych klasowych boiskach, więc no, my dziękujemy Wam za uwagę i widzimy się już w przyszłym tygodniu.